Siemanko, ja jestem Rafałczu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem, że rozwiążemy sobie quiz, w którym dowiemy się, kim tak naprawdę jestem. Otóż to jest sens życia, odpo- szukanie odpowiedzi na to pytanie, no kim się jest, czy coś takiego, nie wiem, kiedyś to tam słyszałem gdzieś podobną rzecz, tak więc no, powtórzyłem. Ten quiz dostałem od jednej z kaczek w grupie na Facebooku, dlatego kurde, super ekstra, tak ma być. Jeżeli macie swój jakiś quiz lub chcecie go stworzyć, to, to stwórzcie i wyślijcie mi go najlepiej na grupie na Facebooku Kaczki Rafałcza. Link w opisie do grupy, bo kurde, najłatwiej mi tam dostać te quizy w swoje rączki, no i wtedy jak mam taki quiz, no to go rozwiązujemy. Ale dobra, koniec gadania, zaczynajmy. Czy masz na imię Rafał? Oto stoję, no. No niekoniecznie. Yy, yy, jeszcze jak? Jeszcze jak, kurde, naprawdę mam na imię Rafał, możecie mi uwierzyć lub nie. Wiele mam imion, Bogdan, Mirek, Krzychu i tak dalej, ale... Rafał, mieszkasz tu? Nie, ale całkiem blisko, jesteśmy sąsiadami. Yy, ale o co chodzi? Kurde, nie wiem, no... Tu, tu mieszkam. W tym miejscu. Nie wiem. Wiesz kto to? Yoshi, Rezi, Rafałczu. Hmm, hmm, hmm. Tego... Jak, twarz jakby znajoma. Natomiast w odpowiedziach mam samych Rafałczów. Tak więc, kurde, kto to może być? Ciężki wybór. Mogę obstawiać, że to Rafałczu. Yy, Rezi chyba nie ma takiego oka, co nie? Wiecie o co chodzi? Ale obstawię, że to Yoshi, bo tu jest taka minka, takie, takie Lenny face, takie... Takie, o wiecie, no właśnie tak, tak więc kurde, obstawmy, że to Yoshi. Tak. Czy kochasz swoich widzów? No lubię ich, no homo, pewnie. Yy, czy kocham swoich widzów? Oto jest pytanie. Ale kurde, jak każdy kaczor wie, alfa, swoim stadem trzeba się opiekować, dlatego kliknę, że pewnie. I jeszcze jak? Masz krasnala? Kurde, no jakby tu nie mieć krasnala? Czy, jakie są odpowiedzi? A pokazać ci moje kotki w piwnicy? Albo Wojtek! Kurde, pójdę po Wojtka, dawno go na odcinkach nie było, sekunda. Kurde. Wojtek, chodź tu, grubasie. O. Widzicie? Siedzi sobie chłopak, kurde, obija się grubas mały jeden. Weźmy Wojtek, kliknijmy i jedźmy dalej. Jedźmy dalej po kolejne odpowiedzi. Pyr, pyr, pyr. Jak duże jest twoje stado?
Ogromne, e? Albo rośnie w siłę. Bardzo duże. Kurde, ostatnimi czasy tak rośniemy w siłę, że Wojtek po prostu nie wie, co się dzieje. On już nie wyrabia, naprawdę. Kurde, ostatnio z nim tak sobie rozmawiałem i mówi: Rafałczu, ty to szalony chłopak jesteś. A ja mówię do niego, no kurde no. I taka była właśnie nasza rozmowa, tak więc ku... to było dobre. Masz małego? Tak lub tak. Wczoraj mówiłaś coś innego. Czy prowadzisz serię z Co byś wolał? Jakie są odpowiedzi? Lenny face, czyli takie... O, takie coś. Albo to co, inaczej test ciążowy? Yy, weźmy Lenny Face'a, ponieważ ten quiz ma takie odpowiedzi, że ja ich nie rozumiem. Yy, właśnie tak. Ile będziesz mieć subów, o ile je masz? Kurde, sto tysięcy albo e, tam z dziesięć. Dałbym e, tam z dziesięć, natomiast będę, będzie za niedługo nas kurde sto tysięcy. Gruba liczba, poważna sprawa, naprawdę poważna sprawa. Dlatego nie weźmiemy e, tam z dziesięć, tylko weźmiemy sto tysięcy, bo... bo tak. Po co robisz ten quiz? Nie mam życia towarzyskiego, internet to mój ziom, Wojtek ukradł mi motykę i nie mam co robić. Wojtek, przyznaj się, ukradłeś mi motykę, grubasie jeden, ty kurde... Ty... Aha, czekaj, bo są jeszcze inne odpowiedzi. Zostałem zgwałcony i zmuszony do tego, bo zrobiła go fajna osoba. Zrobiła go fajna osoba, natomiast Wojtek mi ukradł motykę, poważnie wam mówię. Kurde, grubas jeden się obija, kradnie mi motykę, ze Stachem knuje jakieś dziwne rzeczy. Ja już nie wiem, co ja mam robić. Musicie mi napisać w komentarzu, co robić, jak sobie poradzić z Wojciechem, bo on się, kurde, ostatnimi czasy rozbestwił, kurde, grubas jeden. Halo, co ty robisz? Co, co ty sobie myślisz? Kurde, ja tu muszę jakieś poważne porządki zrobić, bo o, jeszcze mnie chyba ubrudziłeś, grubasie jeden. Ajajaj. Niedobrze. Ostatnie pytanie. Co byś wolał? <laughs> Ja jak nagrywam odcinek w ogóle z Co byś wolał, to mam kilka, że tak powiem, dubli czy dublów? Nie dubielów, nie chodzi o Marcina Dubiela, tylko chyba dubli się od to odmienia. No, że powtarzam to kilka razy i tak sobie siedzę w pokoju i co byś wolał? Co byś wolał? Co byś wolał? I tak różną intonację przyjmuję i później sobie wybieram taką najlepszą opcję dialogową i to jest, kurde, dobre, dlatego no, polecam i pozdrawiam, bardzo dobre. Co byś wolał? <laughs> Dobra, co bym wolał? Ożenić się z kaczką, yy, zamienić się w kaczora. A zamienić się w kaczora, jako że już jestem kaczorem alfa, to nic bym nie stracił, nic bym nie zyskał, a nie wiem, czy chciałbym się żenić z kaczką. Nie, dobra, miałem powiedzieć coś, ale, ale nie, nie powiem, bo to by było za, <laughs> za ostre.
Lećmy dalej. Przechytrzyłam cię, co ty na to? Pyr, pyr, pyr. Albo spodziewałem się tego. Weźmy pyr, pyr, pyr. Właśnie tak. Oluju, dziesięć na dziesięć. Definitywnie jesteś Rafałczem. Możesz pozdrowić twórcę. Twórco, sekunda. Wiktorio, pozdrawiam cię. Wojtek również cię pozdrawia. Kurde, grubas jeden, powiedz, żeby mi motykę oddał, bo ja tu nie wytrzymię. Mam nadzieję, że ten quiz wam się podobał, przyjaciele i przyjaciółki, kurde, ten w ogóle. Jeżeli wam również się podobał, to koniecznie nie ma innego wyjścia. Po prostu jesteście zobligowani i zmuszeni do tego, żeby zostawić kciuka w górę, bo kciuk w górę oznacza kciuka w górę. Dlatego nie czekajcie, zostawiajcie kciuka w górę. Zostawiajcie również komentarz dla statystyk, patrzę na green screena, czy nie leci, bo komentarz dla statystyk to bardzo ważna sprawa, wiecie, statystyki, yy, statystyki, właśnie tak, dlatego statystyki są ważną sprawą, również tak samo jak kciuk w górę. <laughs> Yy, co poza tym, ogarniajcie moje social media, czyli grupa na Facebooku, Kaczki Rafałcza. Z-, przyjemna atmosfera, dużo się dzieje, fajne memy powstają, kurde, ogólnie grupa żyje, tak więc to jest naprawdę duży plusik, a poza tym możecie mi tam wysyłać swoje quizy, dlatego, no wiecie, liczę na was, przyjaciele i przyjaciółki, również, kurde, fanpage. Na fanpage'u też wiele rzeczy się znajduje, najczęściej to, co piszę na grupie, też znajduje się na fanpage'u, ale nie tylko, tak więc polecam i pozdrawiam fanpage, właśnie tak. Eee, Poza tym Instagram, Snapchat, a także Patronite, czyli pieniążki, bo, bo pieniążki, pieniążki jako dla youtubera, no to wiecie, najważniejsza kwestia, pieniążki życiem, tak więc no, <laughs> tak więc pieniążki. Yy, ich kurde chyba tyle. Jeżeli chcecie rozwiązać ten quiz, to znajdziecie on pod spodem w opisie. Zawsze pod spodem jest taki, taka rubryka wykorzystane materiały i tam znajdziecie ten właśnie quiz i sami będziecie mogli się przekonać, czy jesteście Rafałczem. Kurde, ja jak widać po tym quizie, quiz to zweryfikował, że jestem Rafałczem. Wy też możecie być Rafałczem, dlatego nie zawiedźcie mnie, klikajcie w quiz, klikajcie w inne linki i kurde, będę powoli żegnał, bo Wojtek Grubas się obija, ja muszę go wziąć w obroty, bo tak być nie może. Tak więc, dobrze przyjaciele. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, cześć. Ja już to chyba mówiłem, ale dobra, nieważne. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu i pa pa. To, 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 to.
O nie.